Cześć, witam na moim kanale. Zapraszam na kolejną recenzję, jaką przeczytałem. Tym razem jest to komiks Batman, Gracz po drugiej stronie z kolekcji Bohaterowie i Złoczyńcy. Tak wygląda przód, grzbiet z oznaczeniem 88 oraz tył. Od razu uprzedzam, że jest to bardzo stara historia, czyli mamy kolejny, że tak powiem, ramotkę, jeśli chodzi o te wydanie. Komiks jest z 1982 roku. Mamy tutaj kilka różnych historii zawartych w tym tomie. Na przykład pierwsza historia, tak bardzo skrótowo, opowiada nam o pewnym oczywiście, jak to zwykle bywa w takich historiach, złoczyńcy, który dysponuje, można powiedzieć, bardzo potężną bronią i chce on tutaj zgładzić Gotham, jeżeli ludzie, to można powiedzieć, się nie nawrócą, także troszeczkę jakby to jest na tle religijnym, tak można też rzecz ujmując. Kto jest tutaj tym głównym złoczyńcą, dowiecie się później. Jest to jedna z takich bardziej znanych postaci w świecie Batmana oraz jedna kobieta. Batman oczywiście będzie starał się tutaj będzie się starał oczywiście przeciwstawić tym i powstrzymać tego złoczyńcę. Ta historia, słuchajcie, jest no taka, bym powiedział, bardzo słaba w moim odczuciu i też nieprawdopodobna, a też przez to, że po prostu no, Batman wyrusza, można powiedzieć, <laughs> w kosmos, tak? Dobrze słyszycie. Mamy tutaj Batmana w kosmosie. Kolejną, słuchajcie, historią, którą mamy zawartą w tym tomie, też jest pewnym go złoczyńcy, które też oczywiście chce tutaj przeszkodzić Batmanowi. W tym celu w różnych częściach miasta no, zastawia na niego pułapki. Batman oczywiście krok po kroku, trop po tropie chce oczywiście powstrzymać tego złoczyńcę, czyli bardzo standardowo, tak? Czy mu się to uda, zobaczycie sobie. Kolejną historią jest po tym komiksie, mamy już można powiedzieć kontynuacją tej poprzedniej. Mamy tutaj też tego złoczyńcę, który no, już siedzi w więzieniu, ale też tutaj knuje przeciwko Batmanowi, słuchajcie. Też sobie zobaczycie, jak to się zakończy. Bardzo taka stereotypowa historia, no tradycyjna, jeśli chodzi o Mrocznego Rycerza. Natomiast słuchajcie, kolejną historią, jaką mamy zawartą w tym tomie, powiem szczerze, że już ta historia mi się podobała. Podobała mi się, gdyż mamy tutaj, można powiedzieć, takie alter ego Batmana, który po prostu, no, można po części troszeczkę wygląda jak Batman, ale co ciekawe, on tutaj wszystko wie o Batmanie. Wszystko wie, kim jest, wie, jak się zachowuje, wie, jak się zajmuje czym, tak? Także wszystko, jakieś sekrety o nim wie i zna jego też tożsamość. Bardzo fajnie i też tutaj jest nawet Batman wie, w jakie ten alter ego jego, powiedzmy, zły charakter, wie, gdzie jego rodzice zginęli i tak dalej. Ciekawa, powiem wam, historia, naprawdę bardzo ciekawa, jeśli chodzi o taką starą historię. Także jeśli chodzi o tą historię, to mi się podobała. Na końcu jeszcze macie troszeczkę historii, już nie będę wszystkiego zdradzał. Jest anual, ten wcześniejszy właśnie o tym alter ego, powiedzmy Batmanie, też jest anualem. Słuchajcie, przede wszystkim jak się ten komiks czytało.
Tak jak w tego typu komiksach, no komiks jest z 1982 roku, no bardzo stara pozycja komiksowa. Da się odczuć, że pierwsze te zeszyty, słuchajcie, trzy historie są napisane w takim bardzo starym stylu, tak? Tak się dzisiaj już oczywiście nie czyta. Mamy tutaj napisane opisy, to jak BATMAN sobie coś w głowie tam rozmyśla i tak dalej. No to on tutaj po prostu, zaraz mamy lektora, który wszystko opisuje. I te teksty te typu BATMAN jest niezwyciężony, Mroczny Rycerz wychodzi z cienia, tak? Tego typu właśnie, tutaj zaznaczyłem, nie wiem co. Tego typu teksty, tak? I pierwsze te historie naprawdę są bardzo takie, bym powiedział, no według mnie są słabe, tak? No ciężko mi było się przez to akurat przedostać, natomiast ta historia, o której Wam wspomniałem wcześniej, z Alterego Batmana, bardzo fajne. Ilustracje wyglądają tak, jak wyglądają, widzicie, no jest to oczywiście bardzo stary komiks, ponad 40 lat, czyli no nie mamy tutaj jakichś, chociaż uważam, że jak na te lata i tak ten komiks wygląda bardzo fajnie. Słuchajcie, podsumowując tak, no czy mi się ten komiks podobał, oczywiście na końcu jeszcze mamy tutaj jakieś dodatki, czy mi się komiks podobał i czy ten komiks polecam. Powiem wam, że bardzo średnio mi się go czytało, no i też momentami, powiem wam, no miałem banana na twarzy, że tak powiem, z tego powodu, no że mamy takie te teksty typowo, można powiedzieć takie opisy jak kierowane, takie te teksty jakbyśmy do dzieci pisali, tak, takie bardzo takie uproszczone, takie, wiecie, że jest potężny, jestem silny, taki, no inaczej się to pisało. Ja oczywiście to wszystko rozumiem i wiem, że kiedyś był inny styl rysowania. No ale oczywiście teraz czasy się zmieniają i bardzo ciężko już się takie komiksy czyta. To trzeba sobie mocno podkreślić. Ja uważam, że ta pozycja komiksowa jest przede wszystkim skierowana do bardzo dojrzałego czytelnika, który ma bardzo duży dystans do takich historii. Młodszy czytelnik z pewnością się tutaj nie odnajdzie. Będzie miał bardzo ciężko, jeśli chodzi. Tak mi się przynajmniej wydaje, no przynajmniej w dzisiejszych czasach, bo oczywiście młodzież jest inna. A starsi czytelnicy, którzy mają już trochę lat na karku, na pewno, czy docenią ten komiks, czy nie, no myślę, że uśmieją się troszeczkę, że tak powiem, troszeczkę będą mieli uśmiech na twarzy, kiedy będą czytali ten komiks. No, szczególnie te pierwsze historie, no i taka ta historia z tym Batmanem, który leci w kosmos, tak, na jakąś stację kosmiczną tam, żeby powstrzymać właśnie tą broń, która zagraża Gotham, a później całemu światu. Zobaczycie sobie czytając. To troszeczkę to jest zabawne, że tak powiem, no ale tak się kiedyś czytało komiksy. Trzeba to po prostu zrozumieć. W moim odczuciu ten komiks jest dla bardzo, bardzo wąskiej grupy odbiorców. Mi się bardzo średnio podobał ten komiks. No. Mówię, dzisiaj się inaczej czyta komiksy, chociaż nieraz już mieliśmy w kolekcji, że komiksy starsze są bardzo dobrze napisane, no ale niestety z tych całych historii, jakie tu mam, mi się podobała tylko tak naprawdę ta jedna historia z tym przeciwnikiem, takim alter ego, że tak to ujmę. Napiszcie mi, co wy o tym sądzicie, jakie jest wasze zdanie po przeczytaniu tego komiksu. Dziękuję serdecznie za tą recenzję, zapraszam na kolejne z tych komiksów, z bohaterów i złoczyńców oraz innych. I jeszcze raz przypominam, że moje recenzje są spóźnione, dużo spóźnione, przez wzgląd na to, że dostaję komiksy bardzo późno, jeśli chodzi o tą prenumeratę względem innych kanałów. Także no nic z tym nie mogę zrobić. Mimo wszystko serdecznie polecam do rozmowy w sekcji komentarzy i powiedzcie mi, jak wy przyjęliście ten komiks, jakie macie odczucia i oczywiście zachęcam nowe osoby do subskrybowania, do lajkowania kanału. Dzięki serdecznie, widzimy się w następnych materiałach. Cześć!